Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.
Dobry wieczór, przed mikrofonem Lech Pilarski. Mija właśnie osiemdziesiąta czwarta rocznica pierwszej masowej sowieckiej zsyłki na Sybir. Potem były oczywiście kolejne. Dzisiaj jednak opowiemy o losach mieszkańców jednego powiatu, którzy trafili za naszą wschodnią granicę. Dokładniej będziemy mówili o powiecie monieckim. W studiu Teresa Mlejnek-Dylewska z Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku. Witam panią.
Witam bardzo serdecznie.
Zajmiemy się jednym powiatem, chociaż w czasie, kiedy były te zsyłki, to powiatu monieckiego nie było na mapie.
Nie, nie było.
To był powiat knyszyński, ale mieszkańcy zamieszkiwali Goniądz, Downary, Kramkówkę Małą, Kramkówkę Dużą, Żodzie, Mońki i, i...
Krypno, Jasionówka, Knyszyn.
No właśnie, Mońki były wtedy wioską, notabene jak awansowały na stolicę powiatu, to również wioską były.
Dokładnie. Miastem stało się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku.
To zajmijmy się tymi zsyłkami. Ile osób trafiło na tę Syberię z naszych okolic, z okolic Goniądza, Moniek, Downar,
Lokalni historycy szacują, że na Syberię trafiło z tej okolicy około tysiąca mieszkańców. Według mnie są to szacunki zawyżone. Moim zdaniem na Syberię z tych stron trafiło do dziewięciuset osób. Wynika to z analizy źródeł i baz danych Instytutu Pamięci Narodowej i można śmiało podzielić je na cztery deportacje. W pierwszej deportacji wywiezionych zostało około sześćdziesięciu pięciu mieszkańców. W Mońkach było na stacji Mońki. Stanęły cztery wagony specjalne, w których umieszczono czternaście rodzin, łącznie sześćdziesiąt pięć osób. Druga deportacja kwietniowa, która dotyczyła rodzin jeńców wojennych i więźniów sowieckich, którzy byli właśnie w Kozielsku, Starobielsku, Ostaszkowie, ale też w więzieniach w Wołkowysku, w Mińsku, w Brześciu. To również liczba jest podobna, może nieco wyższa. Wiadomo jest, że nie wszystko dokładnie można w tym momencie obliczyć. Kolejna deportacja, trzecia z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, która dotyczyła uchodźców z centralnej Polski.
czyli z generalnej guberni, dokładnie rzecz biorąc.
Tak, tak, byli to ludzie pochodzenia żydowskiego, a my wiemy doskonale, że miasteczka Goniądz, Trzcianne, Knyszyn, Jasionówka były typowo miejscowościami zamieszkałymi przez ludność pochodzenia żydowskiego.
Pochodzenia żydowskiego.
W samym Goniądzu na trzy tysiące sześćset mieszkańców dwa tysiące czterysta to stanowili
Żydzi.
Żydzi. No i w, z tej deportacji według mnie, w tej deportacji według mnie wywieziono około stu dwudziestu ludzi. Największa deportacja z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku objęła około pięciuset mieszkańców.
I to było najbardziej tragiczne, że deportacja tuż przed wkroczeniem Niemców się odbyła i część pociągów, którymi wywożono Polaków na Syberię, była nawet bombardowana przez niemieckie lotnictwo.
Tak, zachowały się relacje mieszkańców z Downar. Mam tutaj na myśli relację Leokadii Rzeszkowskiej, która trafiła wraz z armią Andersa do Teheranu. Tam napisałam
Wspomnienia.
wspomnienia, moje wspomnienia w sowieckiej Rosji i w, w nich opisała całą swoją podróż właśnie od momentu wywiezienia do momentu dojechania do Omska. I wspominała tam o tej sytuacji, kiedy pociąg stał w Mińsku, nastąpiło bombardowanie tego miasta, mimo to pociąg ruszył na wschód jak szalony. Wiadomo jest też, że ten cały konwój pociągu był ostrzelany przez wojska niemieckie, jednakże z informacji, które uzyskałam, nie zginęli, to nie byli w tym, w tych wagonach mieszkańcy z powiatu monieckiego.
Czyli w momencie, kiedy doszło do tej ostatniej wywózki, część wagonów no już nie dojechała na wschód, bo wkroczyły wojska niemieckie, rozpoczęły się działania wojenne, ale mieszkańcy powiatu monieckiego mieli pecha pod tym względem.
Można tak powiedzieć.
W ogóle te cztery deportacje z województwa białostockiego, ówczesnego województwa białostockiego, to też spore liczby, gdybyśmy mogli przypomnieć,
Szacuje się, że około czterdziestu tysięcy mieszkańców wojewó- Białostoczyzny zostało wywiezionych na Syberię. W pierwszej deportacji jedenaście i pół tysiąca, w drugiej deportacji między sześć a dwanaście tysięcy, podaje się takie cyfry. W trzeciej deportacji trzynaście tysięcy, dlatego była to liczba zwiększona, bo dotyczyła uchodźców właśnie z centralnej Polski. No i czwarta, ostatnia deportacja jedenaście tysięcy. Po odjęciu uchodźców, liczby uchodźców daje to nam liczbę około, tak mniej więcej czterdziestu tysięcy.
dokąd trafili.
Różnie. Mogę bardzo dokładnie określić, bo badałam szczegółowo mieszkańców wsi Downary i wsi przyległych do niej. Mówię o Owieczkach, Kramkówce Małej, Kramkówce Dużej, Żodziach i Rybakach i jeszcze osadzie Downary Plac. Mieszkańców tych wywieziono w różne strony. Objęły według mnie trzy deportacje, chociaż w relacji Stefanii Jerzeszkowskiej wspomniane są cztery deportacje. Ja w swoich badaniach niestety nie natrafiłam na ludzi, którzy wywiezieni zostali w pierwszej deportacji. Mam dwie rodziny, które wywiezione zostały w drugiej deportacji. Mówimy tutaj o pułkowniku Józefie Kopytyńskim wraz z jego żoną Marią. Pułkownik Józef Kopytyński był komendantem obozu warownego w Osowcu w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym do dwudziestego ósmego. Służył w pierwszym Korpusie Wojska Polskiego w czasie pierwszej wojny światowej, w trzydziestym szóstym Pułku Legii Akademickiej podczas walk polsko-bolszewickiej i on znalazł się na liście. Zostali zesłani w okolice Pawłodaru i oboje zmarli w kołchozie. Maria w grudniu czterdziestego roku, on miesiąc później w styczniu. Drugie małżeństwo, które zostało wywiezione wtedy, to są rodzice Piotra Markiewicza, Jeńca Kozielska. Oni zginęli bez wieści, chociaż są na liście wyewakuowanych, przepraszam, na liście rodzin wojskowych zesłanych na Syberię. I Piotr Markiewicz, bardzo ciekawa postać właśnie, on został na mocy amnestii, czyli Sojuszu Sikorski-Majski, zwolniony z obozu. Wcielił się dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do armii Andersa i dokładnie dwudziestego czwartego sierpnia czterdziestego czwartego roku, trzy lata później, zginął w bitwie pod Monte Cassino, został pochowany na cmentarzu Loretto. Była też wtedy na liście rodzina Butwiłowskich, tylko w czas zostali, zostali ostrzeżeni i zdołali się ukryć.
A pozostałych tych zsyłek, tych, gdzie ludzie trafiali?
Do Komi, to z trzeciej deportacji, rodzina Gwoździków i głównie do Omska, do północnego Kazachstanu.
Czyli tam trafili, później jak się potoczyły ich losy?
Mhm.
Część z tych mieszkańców, części z tej, tych mieszkańców udało się wyewakuować z armią Andersa. Mówię tutaj o rodzinie Żyszkowskich, rodzinie Sosnowskich, Zofii Moniuszko, Marii Woźniak. Im udało się z armią Andersa dotrzeć do Teheranu, skąd zostali rozdysponowani po innych krajach. Trafili do obozów w Indiach, w Afryce. Tam traf-, między innymi była Władysława Żakowicz, żona kierownika Szkoły Powszechnej Podstawowej w Downarach. Ona wstąpiła do pomocniczej lotniczej służby kobiet w Wawkach. I też rodzina była jedna, która została skierowana do Meksyku. Także część osób, tych, niektórzy po prostu wrócili do kraju, inni po prostu wybrali sobie życie na emigracji.
Mówiliśmy o pierwszej, drugiej, a tych osób było znacznie więcej. To ile z nich wróciło?
Na siedemdziesiąt dwie osoby wywiezione i plus dwoje dzieci, które urodziły się na Syberię, wróciło do kraju trzydzieści sześć osób, siedemnastu zmarło na Syberii lub już w Teheranie, tak jak Ksawery Żyszkowski, który wyewakuował się, ale z, na skutek chorób, wycieńczenia organizmu zmarł w, w Teheranie i tam na tamtejszym cmentarzu został pochowany. Też powiem, że pozostali, ich losy nie są mi znane. Bo,
Cały czas czekamy na relacje. Jeśli ktoś ma w ręku tego rodzaju dokumentu, dokumenty, to oczywiście mogą trafić do instytutu, do pani. Wtedy tę historię owych zsyłek będzie można uzupełnić.
dokładnie tak. Jeszcze dodam do tego, że mała grupa, która walczyła pod Monte Cassino, bo też tacy byli w tej mojej grupie badanych osób, była, wybrała życie na migracji, tak jak Henryk Butwiłowski, tak jak Adolf Sosnowski, który jednak nie żyło mu się dobrze w Anglii, to wybył do Wenezueli i w sześćdziesiątym szóstym roku zginął przy wydobyciu ropy naftowej.
Takie są losy związane z tragicznym początkiem ich peregrynacji po świecie, czyli zsyłkami na Syberię w latach czterdziestych z powiatu gonieckiego, a za chwilę porozmawiamy o tym, jak się bada historię na takim niewielkim szczeblu, choćby powiatowym czy gminnym.
Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.
Przypomnę, naszym gościem jest Teresa Mlejnek, Mlejnek-Dylewska z Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku. No właśnie, jak się bada tę historię na takim mikropoziomie, bo jak czytamy relacje dotyczące wywózek na Syberię, tych czterech deportacji, to tam są duże liczby, rzadko pojawiają się nazwiska, a pani swobodnie operuje nazwiskami. Praktycznie rzecz biorąc, mam wrażenie, że jakby pani towarzyszyła każdej rodzinie, którą te tragiczne wydarzenia dotknęły.
Dlaczego tak jest?
No właśnie, czy to nie jest równie interesujące jak ta wielka historia?
Przede wszystkim wielkim ułatwieniem dla mnie jest to, że ja stamtąd pochodzę. Moja rodzina z tymi ziemiami związana jest od czterystu lat. Wcześniej robiłam badania nad społeczeństwem Downar w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Na podstawie metryk kościelnych oszacowałam, ile było rodzin, jakie nazwiska występowały. Badałam właśnie nazwiska, które przechodziły między wsiami, jakie były relacje między poszczególnymi wsiami. I ta wiedza później przełożyła się na kolejne efekty. I kiedy o tych osobach lub też szukam informacji, muszę wiedzieć, kogo szukam, jakie jest imię, nazwisko. Bardzo często w dokumentach nie jest podany rok, ale ja mając wiedzę ze scalenia gruntów, z metryk kościelnych, kto był ojcem, kto był matką, jakie było nazwisko panieńskie, bo już w tymi danymi gdzieś wcześniej operowałam, mi jest dużo łatwiej dotrzeć do tych osób. I
Ale pisze pani o sąsiadach. To nie jest kontrowersyjne? Czy nie utrudnia pani pracy?
nie, nie żyję w tym samym czasie, kiedy ci ludzie żyli przede wszystkim. I bardzo mało znana do tej pory była historia Downar. Ja zawsze byłam ciekawa, co się kiedyś na tej ziemi działo.
Dla ułatwienia to przypomnę naszym słuchaczom, że Downary to jest taka miejscowość u podstaw, u podnóża twierdzy w Osowcu.
Mhm. Założona w pierwszej połowie szesnastego wieku, była to wieś litewska, której nazwa oznacza wielka, wielka chęć życzenie.
Downary.
Ładnie.
To było w dobrach Radziwiłłowskich, bo wówczas ziemia goniądzka, wiska właśnie do dóbr domu Radziwiłłowskiego należała. Potem w darze została między innymi przekazana królowi
Zygmuntowi Augustowi.
Zygmuntowi Augustowi. Stanowiła dobra osobiste, że tak to nazwę, królewskie.
Królewski.
Także y, miejscowość królewska, jakby nie patrzeć. No i potem nakładają się te kolejne wydarzenia z wielkiej historii na losy poszczególnych mieszkańców.
Dokładnie, ta mikrohistoria zawsze ma osadzenie w tej makrohistorii, bo makrohistoria to są drobne, poszczególne losy ludzi i zebrane losy tych wszystkich ludzi tworzą naszą całą historię.
I wtedy, no jak rozpoznamy czy poznamy tę mikrohistorię, dużo łatwiej nam jest zrozumieć te wydarzenia wielkie.
Dokładnie tak. Kiedy jeszcze uczyłam w szkole, zawsze łatwiej mi było dotrzeć do uczniów z tą wiedzą, kiedy nawiązywałam do wydarzeń tych tutaj, które działy się na tym terenie. Łatwiej im było, łatwiej było ich zaciekawić, ale też łatwiej im było zrozumieć sens tych wydarzeń, takich ogólnokrajowych. Tak,
Czyli jak opowiadała pani o zsyłkach na Syberię w czasie drugiej wojny światowej, podając, a to może być twoja ciocia, to mógł być twój wujek, to do dzieciaków to trafiało.
tak trafiało. Jeszcze wczoraj miałam taki wykład. Posługiwałam się nazwiskami konkretnymi, z jakiej miejscowości ta rodzina pochodziła i dokąd została na przykład skierowana. I uczniowie z wielkim zainteresowaniem spoglądali na tą tablicę i wyszukiwali swojego nazwiska. Tak też informowałam, że można znaleźć ich w, na listach wyewakuowanych Z S R R, bo taka lista istnieje, była ona opublikowana w czasopiśmie Polska Walcząca i z imienia i z nazwiska, z daty urodzenia i miejscowości urodzenia można taką osobę wyłonić z tej całej listy i zobaczyć, połączyć kropki.
Czyli dzieciaki mają szansę poznać czasami swoich bliskich krewnych, no bo powiedzmy, że nie, nie wszystkie informacje o tym, kto z rodziny gdzieś tam został na zachodzie, no, funkcjonowały.
Dokładnie.
Mamy, były takie czasy, kiedy lepiej o tym nie było mówić.
Tak, to czasy P R L-u, tak? Kiedy nie można było ujawniać prawdy o wydarzeniach z drugiej wojny światowej. Mój tato też był takim dzieckiem, którego właśnie ojciec, mój dziadek Antoni Dzięgielewski, walczył w kampa- podczas kampanii wrześniowej, był w dziesiątym Pułku Ułanów Litewskich i w bitwie pod Kockiem przegrał, dostał się do niewoli niemieckiej i kiedy dostał się następnie do Stalagu dwa A w Neubrandenburgii, kiedy wrócił już z tej niewoli niemieckiej, właśnie wcielił się do wolności i niezawisłości i działał w tym podziemiu. No, ujawnił się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku.
I w szkole szykanowano tak tatę, tak mówiono.
Czyli jego dzieci.
Dokładnie tak.
Czyli o takich wydarzeniach lepiej nie było mówić. Teraz o tym można mówić, teraz można docierać do dokumentów. A dużo tych dokumentów zostało?
Dotyczących Syberii.
Na przykład, ale także innych wydarzeń, wydarzeń tej, tych mikrowydarzeń na tym poziomie gminno-powiatowym, tak to nazwijmy.
To znaczy dokumenty są trudne do znalezienia, bo na przykład jeżeli chodzi o deportację, relacje z deportacji, to one y, z, znajdują się w archiwum cyfrowym Instytutu y, Hoovera. Y, I tam jedno, jest mnóstwo tych jednostek, w każdej jednostce jest mnóstwo dokumentów, które trzeba
Przejrzeć.
przejrzeć, tak, bo nie są one opisane z jakiej miejscowości, tak, tylko numerami, więc to jest bardzo mozolna praca w wyszukiwaniu, ale udaje się.
Przydałoby się, przydałoby się takie rozwiązanie jak z aktami notariusza Grodzieńskiego, które trafiły do białostockiego archiwum, gdzie wyszukiwarka pozwala nam znaleźć nazwiska miejscowości, a te akta dotyczą między innymi Downar, między innymi Owieczek, Żodzi i innych miejscowości Goniądza, no bo podlegały te miejscowości właśnie owemu notariuszowi i tam w połowie dziewiętnastego wieku i później opisane są wszystkie transakcje obrotu ziemią, zmiany własności i tym podobne rzeczy.
O tak. Dokładnie i w, właśnie w tych dokumentach, o których pan wspomniał, jeżeli chodzi o Downarę, Owieczki, bodajże Żodzie, to są dokumenty dotyczące tych mieszkańców w związku z budową drogi strategicznej między Osowcem a Knyszynem i były zawarte te transakcje.
To obecna droga numer sześćdziesiąt pięć.
Tak, i później z budową koszar,
Kolei, kolei, twierdzy, koszar i tak dalej.
mhm, tego koszar sześćdziesiątego pierwszego Włodzimierskiego Pułku Piechoty, który był właśnie zlokalizowany w Downarach.
Sama twierdza to był, no, to było wydarzenie przełomowe w historii powiatu monieckiego, dzisiejszego powiatu monieckiego, a tamtejszego knyszyńskiego, ze względu na to, że to wielki obiekt i mnóstwo pieniędzy na to poszło. I zmieniło, zmieniło się w okolicy wszystko. Co yy, jako następny cel pani badań?
Teraz badam przymusowe roboty do trzeciej Rzeszy mieszkańców Downar, ale też i mieszkańców Białostoczyzny.
Dużo ludzi stąd trafiło na owe roboty, tak szacunkowo?
Z mego terenu trafiło ponad, zidentyfikowałam ponad sześćdziesięciu ludzi, ale przymusowe roboty dotyczyły niemalże każdej rodziny. Były to przypadki, kiedy...
Czyli równe, równie tragiczne wydarzenia, wydarzenie co do co, co do co wysył zsyłki na Syberię.
Tak, z tego co pamiętam, około czterystu tysięcy było wywiezionych z województwa białostockiego wtedy.
W związku z tym też to była wielka masowa deportacja, tak można by to określić. Czekamy zatem na efekty, żeby opowiedzieć Państwu, jak te wydarzenia przebiegały i kogo dotknęły. dotknęły. Naszym gościem była Teresa Mlejnek-Dylewska z Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku. Audycja dostępna też będzie na stronach internetowych Radia Białystok i na platformach streamingowych. Lech Pilarski, do usłyszenia.
Dziękuję.
Tajemnice naszych czasów.